Ostatnio chyba żeśmy się już przyzwyczaili do różnego rodzaju wstrząsów, no ale pan Zełeński potrafił przebić wszystko, co do tej pory było, a mianowicie będąc szefem rządu państwa, które toczy wojnę, wziąć i zrobić takie rzeczy w stosunku do głównego donatora, sponsora, no to nam do głowy nie przyszło, że to jest możliwe, aczkolwiek to się zapowiadało dość dawna, dlatego że to nie jest pierwszy, nazwijmy to, występ pana Zełeńskiego, który potem idzie w straszliwe koszty polityczne i nie tylko. Ale oto w surkus przyszedł mu nie kto inny jak znamienity Jacek Bartosiak. Nazywam się Piotr Zych, zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam Was do lajków, zapraszam do komentarzy i oczywiście do moich książek. Parę dni temu na łamach Radia Wnet Jacek Bartosiak wygłosił mniej więcej tego typu opinię, że oto Trump przegrał z Zełeńskim. No i generalnie rzecz biorąc, jeżeli posłuchać całej tej wypowiedzi, nie jest ona zresztą pierwsza, to należałoby to skwitować, że oto prezydent Zełeński posłuchał w końcu Jacka Bartosiaka i zrobił to, do czego Jacek Bartosiak namawia od jakiegoś czasu. Czasem mu się zresztą w ogóle zdarzają tego typu wypowiedzi, no, że trzeba się postawić Amerykanom, powiedzieć im tutaj twardo, o co chodzi i co mają po prostu oni zrobić. No i mieliśmy przykład, mogliśmy to zobaczyć, jak wygląda tego typu konsekwencja takiej oto postawy, takiego podejścia do tematu, gdzie z wygranej sprawy można nie tylko zrobić sprawę przegraną, ale można wręcz doprowadzić do sytuacji, w której może dojść do tego, że państwo toczące wojnę tę wojnę po prostu zwyczajnie przegra, no bo generalnie główny sponsor tej wojny powie, no, no to tak dalej być nie może, nie będziemy się w to zwyczajnie bawić. To, co tu jest <clears throat> ważne i istotne, to jest to, że Jacek Bartosiak do tego dokłada jeszcze potem swoją różnego rodzaju taką opowiastkę, bo to tak należy skwalifikować, zresztą nie po raz pierwszy, kiedy snuje to alternatywne scenariusze, jak to Polska, czy tam Unia, może z Chinami, może z Indiami, może z Marsjanami, bo Ameryka już przegrała i tak dalej, i tak dalej. To są, proszę Państwa, rzeczy, które na pierwszy rzut ucha mogą dobrze brzmieć. Zresztą to jest w ogóle największa siła opowieści Jacka Bartosiaka i jego Strategy in Future. Tutaj bym raczej trochę wyłączył z tego Marka Budzisza, który jest bardziej dokładny i jak wygłasza pewne tezy, stara się je w miarę zargumentować, pokazać różnego rodzaju przykłady, które są z tym związane, no ale generalnie rzecz biorąc Jacek Bartosiak jeńców nie bierze, mówi jak mu się wydaje i nie pomny tego, że już wielokrotnie poniósł daleko idące porażki, to brnie dalej, tym bardziej, że w tych wszystkich jego analizach brakuje jednej zasadniczej, podstawowej sprawy, a mianowicie co z Polską w Unii Europejskiej, co z polską suwerennością. No, między innymi no, z jednym z ostatnich programów Strategy Future stwierdził, no, że to nie jest jakby temat w tym sensie, w tym y, zrozumieniu, no, że trzeba zrezygnować z suwerenności, ponieważ ona jest kontekstowa, nie ma nigdy w pełni państw suwerennych, no tylko, że no, takie stwierdzenie jest fajne, tylko panie Jacku, proszę w końcu zacząć wyciągać wnioski z własnych y, twierdzeń, co to dalej będzie wynikało, ponieważ w tej sprawie już miał pan też opinię, która mówi o tym, że no, Unia Europejska, Niemcy nie mogą krępować polskich decyzji politycznych, jeśli chodzi o to, jak ma wyglądać polityka bezpieczeństwa naszego państwa. No ale generalnie rzecz biorąc chodzi o zasięgi, chodzi o kreację, sprzedawalność tego, co się mówi, bo Jacka Bartosiaka się bardzo przyjemnie słucha w przeciwieństwie do prezydenta Zełenskiego. Ten w końcu pierwszy raz dostał między oczy za tą swoją nieustannie powtarzającą się mantrę, która nie jest ani prawdziwa, ani tak na dobrą sprawę dyplomatyczna. I to nie jest tylko kwestia charakteru samego pana Zełenskiego, ponieważ no, cała grupa polityków ukraińskich zagrywa co jakiś czas dokładnie w te same teksty, w te same gry, nie patrząc na to, jak daleko idące są to niszczące skutki dla polityki ukraińskiej. No i w tej chwili cała polityka ukraińska pracuje nad tym, żeby wydostać z matni, do której się dostał pan Zełeński na własne życzenie. No i od tego zaczęli w ogóle przywódcy państw Unii Europejskiej, żeby Zełenskiemu, jak to w mediach piszą, wytłumaczyć, że to nie Donald Trump ma przeprosić pana Zełenskiego, tylko raczej pan Zełeński powinien zacząć szukać i czynić różnego rodzaju dość istotne i solidne gesty w tym sensie, żeby Donalda Trumpa ułaskawić. Tym bardziej, że nam to może umyka, ale cała ta konferencja, bo jest wiele pytań, dlaczego to miało mieć miejsce, była konferencją skierowaną przede wszystkim do odbiorcy amerykańskiego, gdzie Donald Trump chciał po prostu zwyczajnie odnotować swój kolejny wielki sukces dotyczący właśnie podpisania umowy z Ukrainą.
No a z drugiej strony, jeśli chodzi o kwestie międzynarodowe, to ta umowa z Ukrainą dotycząca metali ziem rzadkich wprowadza dużo głębiej politykę amerykańską, interesy amerykańskie na Ukrainę. No i to z kolei jest tym, co sam Donald Trump mówi, największym, najmocniejszym umocowaniem tego, żeby Stany Zjednoczone w większym stopniu i zakresie dbały o państwo ukraińskie, o to, żeby mogła tam realizować interesy, co oczywiście w ten czy w inny sposób będzie się przekładało albo na to, że jak dojdzie, w co mało wątpię, do jakiegoś konsensusu politycznego z Rosją. Negocjacje oczywiście pewnie będą trwały jeszcze długie tygodnie, długie miesiące. Natomiast w efekcie ostatecznym chodzi o to, czy Ukraina będzie miała po prostu realne wsparcie, będzie miała czym płacić za to wsparcie ze strony amerykańskiej, dlatego że jeden z podstawowych powodów, dla których opinia publiczna dała plusy Donaldowi Trumpowi, związane były z tym, że on chce tę wojnę zakończyć, no i że nie ma co w cudzysłowie za bezdurno wydawać miliardy dolarów amerykańskich na wojnę, która jest nie wiadomo gdzie i nie wiadomo o co w niej chodzi. No i generalnie rzecz biorąc, obserwujemy od paru dni próbę wyjścia z tego impasu. No i wiele wskazuje na to, że Donald Trump wróci do wspierania Ukrainy, natomiast szansa na to, żeby doszło do jakiegoś pojednania z panem Zełeńskim, jest niemożliwa z tego względu, że pan Zełeński od bardzo, bardzo dawno pokazał, jak bardzo nie lubi, nie popiera pana Trumpa. Jak przeglądamy media ukraińskie, no to wszelkiego rodzaju zdarzenia o charakterze polityczno-propagandowym były skierowane przeciwko Donaldowi Trumpowi. To było opieranie się na demokratach, było wspieranie Kamali Harris do ostatniej chwili. Potem było wielkie rozczarowanie, że niestety wynik nie jest taki, jaki być powinien. No a z drugiej strony pojawia się sytuacja, w której należy powiedzieć, że Donald Trump zaczyna wszystko po kolei urealniać i sprowadzać na właściwe tory, bo od samej retoryki puchną już od dawna uszy. Od dwa tysiące piętnastego roku Unia Europejska i europejska część NATO udowodniła w sposób jednoznaczny, że gadać lubi, działać niespecjalnie i dlatego kiedy dzisiaj Donald Trump sugeruje albo mówi wprost, że on zwinie parasol bezpieczeństwa nad Unią Europejską, nad krajami europejskimi NATO, no to dotyczy tego, że król jest od dawna nagi, a do tego jeszcze jest zmarznięty, zziębnięty i dalej ma zamiar realizować politykę nie wiadomo jaką, nie wiadomo po co, byle pięknie gadać o różnego rodzaju wzniosłych ideałach, które z kolei nic innego nie oznaczają jak promowanie tego programu ideowo-politycznego, który w Unii Europejskiej dominuje od lat trzydziestu.
Tymczasem należy zauważyć, że rozpatrywanie konfliktu pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi jako konfliktu pomiędzy państwami, pomiędzy w ramach stosunków międzynarodowych jest nie do końca właściwe z tego między innymi względu, że tutaj jest jeszcze ukryty klucz. Ja już zresztą o nim mówiłem, to się o tym bardzo często zapomina, bo to bardzo utrudnia przedstawianie tak skomplikowanych sytuacji międzynarodowych. No, istota rzeczy polega na tym, że obecny obóz dominujący w Unii Europejskiej to jest obóz, który wspierał Kamalę Harris, wspierał demokratów, korzystał z pomocy pieniędzy, jakie od demokratów płynęły nawet za sprawą agend rządowych, nawet za czasów pierwszej kadencji Donalda Trumpa, kiedy on tego nie dostrzegł, nie zauważył, że należałoby z tym zrobić jednak porządek, bo w ostatecznym rozrachunku to szkodzi jego władzy i Partii Republikańskiej. Teraz, jak widzimy, jest inne podejście, jest kwestia taka, że wszelkiego rodzaju donacje rządu amerykańskiego wspierające określone grupy polityczne mają zostać ostatecznie utrącone po to, żeby chociaż trochę wyrównać pole gry. Więc mam do czynienia tak tutaj z dwoma problemami. Jeden to jest kwestia tego, że Unia Europejska jest niedopasowana do realności tego świata, zarówno na poziomie militarnym, jak i ekonomicznym. Z drugiej strony mamy Stany Zjednoczone, które powiedziały dosyć, Stany Zjednoczone, które pod obecnym przywództwem zmierzają do tego, żeby skonsolidować wielki obszar amerykański i doprowadzić do konsolidacji wielkiego obszaru atlantyckiego. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym nie ma takiej sytuacji, o której się mówi, chociaż Trump tutaj dość mocno sugeruje, że opuści Europę, się z Europy wycofa. To znaczy może być taki rezultat, jeżeli ostatecznie w Europie nie pójdzie się po rozum do głowy, nie zacznie się robić rzeczy, które powinny być robione od dawna i to nie tylko w polityce bezpieczeństwa, w polityce przemysłu zbrojeniowego, ale również w bardzo wielu innych dziedzinach, zaczynając od energetyki do tego, żeby no, poprawiać konkurencyjność gospodarki europejskiej. Zerwanie jest mało możliwe też z tego względu, że główna wymiana handlowa na świecie, globalna, jest pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. Donald Trump nie zapowiedział, że zerwie i zniszczy model gospodarczy, na którym się opierają Stany Zjednoczone. Przypominam, to jest model gospodarczy oparty na podwójnym deficycie, w związku z czym Amerykanie wszelkiego rodzaju braki w bilansach wyrównują importem i dolarem amerykańskim, długiem państwa, jeśli chodzi o to, że mogą w ten sposób robić więcej niż inni, bo na koniec dnia bilans musi być tylko taki, w którym budżet się zapina i dług jest przez gospodarkę amerykańską, przez podatnika amerykańskiego obsługiwany i to jest największa troska Donalda Trumpa. Zresztą mówiłem o tym szczegółowo w poprzednich podcastach na ten temat i to jest główna istota polityki amerykańskiej i ona właśnie przejawia się w ten sposób w polityce międzynarodowej, gdzie, mówiąc trumpowskim językiem, wszyscy muszą zacząć w końcu płacić i dobrze jest, jak częścią tej ceny będzie przeniesienie części biznesów, nie tylko amerykańskich, na teren Stanów Zjednoczonych, bo to, żeby baza konsumencka, baza podatkowa, głębokość rynku amerykańskiego znowu wzrosło do tego stopnia, aby Stany Zjednoczone mogły obsługiwać swoje potrzeby bieżące i przyszłe. W to wszystko trzeba się umieć wpisać, to trzeba umieć zrozumieć. Tutaj prezydent Andrzej Duda dobrze mówi o tym, bo potwierdzają te słowa inni, bardziej zorientowani no, przedstawiciele mediów, ale przede wszystkim świata polityki. Donald Trump bardzo lubi inter, interpersonalne stosunki, relacje z przywódcami. Nawet nie muszą one dotyczyć osób, które są z tej samej do końca bajki politycznej, no ale trzeba umieć ten warunek dochować. Nie jest on dla wielu osób ze względów właśnie interpersonalnych dość prosty i oczywisty. No i trzeba sobie zadać pytanie, co z Polską w tym całym układzie. To jest kwestia na kolejny podcast, no bo ja należę do tych, którzy uważają, że mamy przed sobą kolejne nowe pięć minut, w których możemy zaistnieć, w których możemy zrobić parę kroków naprzód. Nie chodzi o to, że będziemy znowu budować jakieś wielkie super mocarstwo, ale możemy uczynić naszą politykę bardziej podmiotową. No i do tego potrzebujemy od Stanów Zjednoczonych różnego rodzaju koncesji, zarówno politycznych, militarnych, jak i ekonomicznych. No tylko my musimy wiedzieć, co z tym wszystkim należy zrobić. W zakresie takim podstawowym mamy problemy z tym, żeby rozbudowywać polski przemysł zbrojeniowy, fabryki produkujące amunicję. Rząd w zakresie polityki europejskiej, Komisji Europejskiej, no generalnie rzecz biorąc jest bierny, ogranicza się tylko i wyłącznie do tego, żeby mówić i komunikować, że tak dalej być nie może, muszą nastąpić zmiana, zmiany i to dość radykalne. No i drugi komunikat jest taki, żadnej wojny ze Stanami Zjednoczonymi. No to jest z kolei też kwestia nie tyle zapatrywań i poglądów obecnej ekipy rządzącej, co przede wszystkim wyraz tego, że mamy kampanię prezydencką w Polsce, no i ten, kto się z tego konsensusu proamerykańskiego wyłamie, może te wybory zwyczajnie przegrać. No i jest jeszcze trzeci wątek, mianowicie taki, żeby się Donald Tusk i obecna ekipa nie narażała prezydentowi Stanów Zjednoczonych, bo i tak tam mają ze sobą pewną określoną kosę, która być może nie będzie w użyciu, no ale to czas pokaże, jak się dalej sprawy będą tutaj miały. Dobrą informacją jest to, że doszło do podpisania umowy ramowej pomiędzy Polską a Słowacją w zakresie współpracy przemysłów zbrojeniowych. Ja już od, zresztą nie jestem jedyny, kto od bardzo dawna mówi, że wszystkie kraje sąsiednie, które mają takie czy inne przemysły zbrojeniowe, powinny być w głębokiej kooperacji z naszym przemysłem, dlatego że my jesteśmy tutaj punktem ciężkości, to my mamy zamówienia, które robią różnice również biznesowe, no a z drugiej strony oprócz fabryk amunicyjnych wybudowanych w Polsce przyda-, mogłyby się nam przydać, mam nadzieję, że tego nigdy nie doświadczymy, fabryki i magazyny pełne amunicji na Słowacji, w Czechach czy w innych państwach po sąsiedzku. Celowo nie wymieniam tutaj Republiki Federalnej Niemiec. To jest ostatnie państwo, na które należy patrzeć jako na kogoś, kto w jakimś zakresie cokolwiek będzie nam gwarantował. To jest państwo kierowane przez ludzi i popierane przez ludzi, którzy są naprawdę bardzo zdezorientowani w stosunku do tego, co sami sobie przez te ostatnie trzydzieści lat uważyli i teraz no, z tego powodu oni mają problemy, Unia Europejska ma problemy, no i Polska może mieć jeszcze większe problemy niż do tej pory. Dziękuję za uwagę, dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję. Zapraszam do moich książek i zapraszam oczywiście do komentarzy.